Ten rachunek zabiera średnio na maturze cztery procent dla maturzysty. Jak prawidłowo należy liczyć ułamki, gdzie znajdują się niewiadome z, z wyższymi potęgami? Pierwsze, co trzeba zrobić, to doprowadzić do wspólnego ułamka, do wspólnego mianownika, żeby móc przejść do kolejnego kroku, czyli do stworzenia postaci iloczynowej. W jaki sposób to się robi? Określamy najwyższe stopnie odpowiednich miejsc zerowych, czyli tutaj miejscem zerowym jest przykładowo ta liczba, tu przykładowo jest ta liczba, no i x i x kwadrat to jest to samo, więc co jest wyższego stopnia, x czy x kwadrat? Oczywiście, że x kwadrat, więc zapisuję to, co jest wyższego stopnia. Tutaj mamy, podkreślę dwoma kreskami, że tu mamy wspólne miejsce zerowe, no i biorę to, co jest wyższego rzędu, czyli x minus trzy, mamy x minus trzy do kwadratu, czyli wygrywa to do kwadratu i mamy jeszcze jedno miejsce zerowe, czyli x plus dwa, więc musimy je dopisać. Mamy zrobiony wspólny mianownik, teraz tylko robimy dopełnienia, czyli patrzymy, czego brakuje na górze. Tam, gdzie występował licznik trójka, brakowało mianownika x, jedynego brakowało, i x plus dwa, więc to sobie uzupełniam. W drugim liczniku brakowało x minus trzy jednego i x plus dwa brakuje. No i przy szóstce w liczniku, w mianowniku brakowało po prostu x kwadrat. Wszystko pozostałe było. Upraszczam górę, czyli wszystko muszę ze sobą powymnażać. To, co trzeba. Minus dwa x. Tu najpierw wymnożę nawiasy, czyli x kwadrat <clears throat> plus dwa x minus trzy x minus sześć plus sześć x kwadrat. Dół sobie przepisuję tylko. Dalej wszystko upraszczam. Z tego wyjdzie minus x, czyli będzie plus dwa x kwadrat. Dół, dołu nie wymnażam, dół tylko przepisuję. Dalej upraszczam. Tylko teraz w kolejności rosnącej, czyli wychodzi mi osiem, jedenaście, x kwadrat. No i tutaj wyjdzie osiemnaście x.
No i zgodnie z zasadą dół po prostu na żywca przepisuję do góry. Tworzy mi się postać iloczynowa, czyli tutaj jeszcze z tego nawiasu na górze mogę sobie wyciągnąć x przed nawias, czyli będę miał już x do trzeciej. <clears throat> Bo tu jest jeszcze x kwadrat, czyli x do trzeciej będzie. Czyli coś takiego bym miał w środku. No i postać iloczynowa, czyli wszystko do zera. Czyli tutaj by wychodziło, że x do trzeciej równa się zero, czyli po prostu x równa się zero. Tutaj będzie trzeba policzyć deltę, czyli sto dwadzieścia jeden minus cztery razy minus dwa i razy osiemnaście, czyli delta to by było sto dwadzieścia jeden plus osiem razy osiemnaście to sto czterdzieści cztery, czyli w sumie daje dwieście sześćdziesiąt pięć. No i możemy spróbować to rozłożyć na liczby pierwsze. Czy coś by jasnego, klarownego nam wyszło, istotnego. Na pięć, pięćdziesiąt trzy. No to zostawiamy to, tak? Nic innego nam nie wychodzi klarownego. Więc po prostu pierwiastek z delty to dwieście sześćdziesiąt pięć. I liczę dwa miejsca zerowe, czyli minus jedenaście minus pierwiastek z dwustu sześćdziesięciu pięciu na minus cztery i x dwa na minus cztery. Z tego wychodzi x równa się trzy, a z tego x równa się minus dwa. Jeszcze przy okazji ustalę, ustalę krotności. Tutaj zero było trzeciego stopnia, to jest pierwszego stopnia, to też pierwszego. Trójka jest drugiego stopnia, bo do potęgi drugiej i tutaj była pierwsza potęga, czyli pierwszego stopnia. I teraz możemy narysować wężyk.
Zaznaczam miejsca zerowe. To na pewno będzie większe od zera, bo minus i minus da większe od zera. To natomiast będzie mniejsze od zera. <clears throat> Tylko trzeba to zaokrąglić, żeby wiadomo, gdzie było to ustawić. Pierwiastek z dwustu sześćdziesięciu pięciu to jest jakieś piętnaście albo szesnaście, między piętnaście a szesnaście. Więc tu jest w przybliżeniu będzie około liczby minus jeden. Tu natomiast jak to jest około piętnastu, czyli minus jedenaście, minus piętnaście, minus dwadzieścia sześć czwartych, czyli to gdzieś w zaokrągleniu jest osiem i pół jakieś. Jak sobie to na kalkulatorze policzycie, jakieś osiem i pół. Więc wiemy, jak to teraz ustawić. Czyli tak, minus dwójka będzie pierwsza, potem będzie to, to jest, potem jest zero, trzy i ta liczba ostatnia. No i teraz musimy wiedzieć, czy zaczynamy od dołu, czy od góry. Współczynnik kierunkowy tutaj jest na plusie przy x do trzeciej, tu na minusie, tu na plusie, tu na plusie, czyli w rezultacie daje, mamy jeden minus, czyli zaczynamy od dołu. No i teraz tak, ta liczba wystąpiła jednokrotnie, więc przechodzi, trójka dwukrotnie, więc się odbija, zero trzykrotnie, więc przechodzi, tu też i tu też. No i teraz zaznaczamy odpowiedź. Ma być większe równe zero. Skoro ma być równe, to znaczy, że zamalujemy kropki. No i większe, czyli bierzemy to, co na górze. I na końcu trzeba jeszcze uwzględnić dziedzinę, czyli jak mamy wspólny mianownik zrobiony, to określamy naszą dziedzinę, czyli x kwadrat nie może być zerem, czyli x nie może być zerem, x minus trzy nie może być zerem i x plus dwa nie może być zerem, czyli x nie może być trójką, x nie może być minus dwójką. To jest nasza dziedzina, czyli dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych oprócz minus dwójki, zera i trójki.
Mówiąc, że liczymy na dole miejsca zerowe, chodzi mi o te prowizoryczne miejsca zerowe, tak żeby łatwiej byłoby Wam to wytłumaczyć, gdyż wiadomo, że na dole nie może być zero, więc policzone zostały prowizoryczne miejsca zerowe. No i teraz uwzględniamy tą dziedzinę, czyli minus dwójka jest jednak otwarta, zero jest jednak otwarte i trójka jest jednak otwarta, więc nasza odpowiedź będzie wyglądała następująco. X należy od otwartej minus dwójki do minus jedenaście plus to. Tutaj zbiór zamknięty, suma, tu kółeczko otwarte, czyli od zera do trójki i suma od trójki do minus jedenaście minus dwieście sześćdziesiąt pięć na minus cztery zamknięte. Jeśli chcesz uczyć się systemowo i bez chaosu, pod filmem masz link do darmowego webinaru.